Dzień dobry. Tak jak już mnie pan Grzegorz przedstawił, nazywam się Sylwia Słomiak i jestem odpowiedzialna za projekty z obszaru infrastruktury i środowiska w Biurze Szwajcarsko-Polskiego Programu Współpracy, czyli reprezentuję darczyńcę. I, I bardzo mi miło, że nazwał pan projekty moimi, natomiast to nie są moje projekty, bo całą ciężką pracę wykonują instytucje realizujące, czyli w przypadku tych projektów, którymi ja się zajmuję, są to gminy bądź powiaty. To były ich pomysły, to oni zebrali zainteresowanie wśród swoich mieszkańców i wystąpili do nas um, o finansowanie. Zresztą tutaj na sali mamy przedstawicieli um, projektów, którymi się zajmuję. Są Państwo z Dorzecza Gmin Wisłoki, także gdyby mieli Państwo jakieś pytania, jak to w praktycznej strony wyglądało, to myślę, że um, będą w stanie podpowiedzieć. Postaram się e, trzymać w czasie, bo jesteśmy przed lunchem i pewnie już wszyscy mają troszkę dość, także może też nadgonię, ale chciałam krótko przypomnieć, czym jest Szwajcarsko-Polski Program Współpracy, zanim omówię system monitorowania. Jest to bezzwrotna pomoc Szwajcarii związana z współpracą Szwajcarii i Unii Europejskiej i kilka lat temu zapadła decyzja, żeby wesprzeć najnowsze kraje członkowskie, w tym Polskę. Polska dostała najwięcej ze środków, prawie pięćset milionów franków i fundusze te przeznaczyliśmy na realizację pięćdziesięciu sześciu projektów w całej Polsce. Są to duże projekty. Najwięcej otrzymał obszar infrastruktury i środowiska, którym mam przyjemność się zajmować. Teraz już skupiając się tylko na O Z E, a nawet głównie na energii słonecznej. Wartość projektów, które wspierają osoby indywidu-, indywidualne, czyli to, czym Państwo się najbardziej dzisiaj interesują, to jest ponad dziewięćdziesiąt milionów franków, z czego Szwajcaria przeznaczyła ponad sześćdziesiąt na dofinansowanie. Dofinansowanie było w, w skali um, między czterdzieści pięć w przypadku jednego projektu, gdzie, projektu, gdzie był drugi darczyńca, do osiemdziesięciu pięciu procent. Um, mamy pięć projektów, które właśnie wspierają osoby indywidualne, które chciały um, zainstalować kolektory słoneczne do podgrzewania ciepłej wody użytkowej. Projekty koordynowane są przez um, pięć miejscowości, nazwijmy to tak. Po-, powiat Sucha Beskidzka i gminy Mszana Dolna, Niepołomice, Busko-Zdrój oraz um, gminy Związku Dorzecza Wisłoki. Są to instytucje odpowiedzialne za koordynację, natomiast oni mają też dosyć sporo partnerów, gmin partnerskich. W sumie w pro-, w tych projektach uczestniczy około pięćdziesięciu gmin. To, co uda nam się, miejmy nadzieję, zrobić, to sfinansowanie kolektorów słonecznych dla prawie, a może nawet ponad dwudziestu tysięcy rodzin na południu Polski, w województwach małopolskim, świętokrzyskim i podkarpackim. W każdym z projektów będzie to około między trzy tysiące i pięć tysięcy budynków prywatnych.
Co się przekłada na około osiemdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych kolektorów w zależności od wielkości budynków. Mamy też wsparcie dla budynków użyteczności publicznej, ale przy tej skali jest to, jest to niewielka um, ilość. Wspieramy też fotowoltaikę, ale tylko na um, budynkach użyteczności publicznej. Wykonawcy we wszystkich projektach byli wybierani na podstawie przetargów ogłaszanych przez instytucje realizujące, także w każdym projekcie był jeden przetarg na całość zadania i ceny systemów, jakie, jakie zostały, jakie wynikały z przetargów, to było pomiędzy osiem i siedemnaście tysięcy złotych. Projekty finansowały te systemy, w, tutaj chodzi o wsparcie już dla osób prywatnych, w, pomiędzy siedemdziesiąt procent i osiemdziesiąt pięć procent, także rzeczywiście ten koszt dla mieszkańców był minimalny, od tysiąca trzystu złotych. I to oznaczało, że byliśmy w stanie dotrzeć do osób, które pewnie wcześniej by się nie zainteresowały energią solarną, bo były to osoby z obszarów ubogich, często rodziny wielodzietne, rodziny, które nie interesują się innowacyjnymi rozwiązaniami. Tutaj ze względu na możliwość oszczędności i, i poprawy komfortu życia zdecydowali się uczestniczyć. Ponieważ, tak jak pan Grzegorz wspomniał, dla nas było bardzo ważne, żebyśmy wiedzieli, na co te fundusze pójdą i że rzeczywiście opłaca się finansować um, tego typu inwestycje. Um, Na etapie podpisywania umów ze wszystkimi instytucjami uzgodniliśmy, jaki ma być efekt ekologiczny. To było dosyć szczegółowo rozpisane w tak zwanej matrycy logicznej. Tam nie tylko uzgadnialiśmy, ile, ile systemów będzie sfinansowanych, ale też jaki będzie efekt, ile dwutlenku węgla może zostać obniżonych i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym monitorujemy wszystkie projekty poprzez wizyty monitorujące i ciągły kontakt z instytucjami realizującymi, a instytucje realizujące odpowiedzialne są za monitorowanie efektu środowiskowego. I jest to trudne. Nie jest to takie proste, jakby się wydawało, bo taki system, żeby był rzeczywiście efektywny i mierzył to, co się udało zrobić, um, musi być bardzo dobrze zaprojektowany. I chciałabym na, przy, na przykładzie um, Suchej Beskidzkiej powiedzieć, jak tam wyglądały rezultaty, które już udało się zaobserwować i co to oznacza. Przede wszystkim założenie było takie, że system powinien pokrywać zapotrzebowanie na ciepłą wodę użytkową w pięćdziesięciu pięciu procentach w skali roku i około osiemdziesięciu procent w, w okresie letnim, czyli tym, gdzie można osiągnąć najwięcej. W Suchej Beskidzkiej założono, że jeden kilogram węgla przełoży się na osiem kilowatogodzin i na redukcję prawie trzech kilogramów dwutlenku węgla. Zainstalowano tam dwieście czterdzieści jeden ciepłomierzy, co stanowiło dziesięć procent wszystkich instalacji i przystąpiono do monitorowania wyników. Tutaj widzą Państwo Co było zaplanowane, jakie, jakie planu, jak szacowano możliwe nasłonecznienie i jak to wyglądało w rzeczywistości. Także um, rozjeżdża się to tylko w niektórych miejscach, ale w miarę było, w miarę było oszacowane dokładnie. Natomiast już jeśli chodzi o um, symulację, co można osiągnąć, tutaj wygląda to trochę inaczej. Niebieskie linie pokazują um, redukcję um, dwutlenku węgla i, żeby było ciekawiej, linia na górze to są rzeczywiste wyniki. Lista, li, linia na dole to są symulacje wykonane przez wykonawcę przed przystąpieniem do realizacji. To były symulacje zrobione w programie Get Solar. Także z tego <laughs> wynika, że, że te założenia były mało ambitne, być może po to, żeby dotrzymać <laughs> wszystkich zobowiązań. Um, I te linie czerwone to jest z kolei prognozowana, na dole prognozowana um, oszczędność um, węgla bądź źródeł konwencjonalnych i znowu wyżej to jest to, co udało się osiągnąć. Także jest to optymistyczne, bo widać, że zrobiono, udało się zrobić więcej niż zakładano, natomiast coś, co nas zastanowiło, to dlaczego te symulacje były tak mało ambitne. W związku z tym w Suchej Beskidzkiej um, instytucja realizująca postanowiła wzbogacić swój system monitorowania, rozbudować go, żeby sprawdzić, na ile te symulacje rzeczywiście um, są wiarygodne. I to jest przykład jednej z symulacji, gdzie sprawność, gdzie sprawność oszacowano tutaj na poziomie mniej więcej trzydzieści procent, to jest sprawność całego systemu. Natomiast stopień pokrycia ciepłej wody użytkowej, no wygląda to tak w zależności od miesiąca, o którym myślimy. W Suchej Beskidzkiej postanowiono to sprawdzić, tak jak powiedziałam, i w tej chwili wprowadzany jest nowy system monitoringu, który będzie obejmował zarówno mierzenie ilości ciepła pozyskanego z kolektorów, mierzenie ciepła pozyskanego z, ze źródeł konwencjonalnych, ale także energię elektryczną, która była potrzebna do funkcjonowania systemu solarnego, ilość wody rzeczywiście zużytej. I teraz, co, cie-, co ciekawe, również, również chcą sprawdzać, jaka była temperatura w pomieszczeniach, żeby zobaczyć, jaki to może mieć wpływ na przykład na straty ciepła. A dodatkowo, em, będą cztery małe stacje meteo, które będą monitorowały rzeczywiste warunki pogodowe, żeby też zobaczyć, jaki to mogło mieć wpływ. To będzie dopiero realizowane.
Ciekawą funkcją, tutaj też nawiązując do tego, co mówił pan przede mną, jest przesyłanie wszystkich informacji w czasie rzeczywistym do biura projektowego, czyli do instytucji realizującej. Będą mieli wgląd w wyniki około dziesięć procent, około pięciuset instalacji w budynkach prywatnych. Liczniki, które będą tam zamontowane, będą podłączone przez sieć komórkową, będą miały połączenie z siecią komórkową, a w kilka z tych instalacji, kilka z wyników kilka z, kilku z tych instalacji będzie również można szukać na stronie internetowej Suchej Beskidzkiej, czyli tam każdy będzie mógł zajrzeć i zobaczyć, jak to rzeczywiście wyglądało. Głównym celem projektów dla nas było ograniczenie emisji C O dwa i, i ochrona środowiska i oczywiście również e, zmniejszenie wydatków na energię, które do tej pory wygląda tak, że zaoszczędzono około tony węgla, mniej więcej. Jedna rodzina zaoszczędziła około tony węgla w zeszłym roku, co przekłada się na jakieś sześćset siedemset złotych mniej więcej realnych oszczędności. Przy tak niskim dofinansowaniu, wkładzie własnym mieszkańców jest to, jest to dość sporo. Natomiast coś, co nas trochę zaskoczyło, kiedy zaczęliśmy jeździć po Polsce i odwiedzać beneficjentów, to był inny argument, najważniejszy argument. I to była poprawa komfortu życia, o której czasami zapominamy. Bo tak jak mówiłam, są to rodziny wielodzietne, tam codziennie rano trzeba było wstać, żeby dołożyć węgla do kotła, żeby dzieci mogły się wykąpać przed pójściem do szkoły. Także to było rzeczywiście najważniejsze, te oszczędności pojawiały się jako, jako drugi argument, a ograniczenie emisji C O dwa właściwie mieszkańców nie interesowało, mimo że regiony na południu, które są bardzo zielone i nam, warszawiakom i osobom z dużych miast, kojarzą się z najbardziej zdrowymi i, i przyjaznymi od strony środowiska regionami, są bardzo zanieczyszczone, to jest niecka, tam wszystkie emisje i zanieczyszczenie się utrzymuje, także jest to bardzo poważny problem. Gdyby interesowały Państwa um, wyniki symulacji, które są dosyć obszerne, um, wszystko jest zamieszczone na stronie internetowej um, naszego beneficjenta. I adres strony to jest solary kropka powiat suski kropka p l. Tam też w ciągu najbliższych miesięcy pojawią się informacje o rzeczywistych wynikach instalacji. Będzie można porównać, jak to wyglądało.
I zapraszam do kontaktu z naszymi beneficjentami, gdyby chcieli Państwo dowiedzieć się więcej o tym, w jaki sposób wygląda współpraca z wykonawcami przy realizacji projektów, gdzie to właśnie gminy muszą koordynować całość działania, czyli mieszkań-, do mieszkańców przychodzi ekipa wybrana wcześniej w drodze przetargu, przychodzi z reguły na dwa dni, montuje, wymienia, sprząta po sobie i wychodzi, natomiast całością zadania zajmują się instytucje realizujące, które to muszą współpracować z wykonawcami, które muszą koordynować pracę instalatorów, bo często pojawiają się też błędy przy odbiorach, także tutaj ta, ta całość jest po stronie instytucji realizujących. I właśnie korzystając z okazji, że na sali mamy przedstawicieli instytucji realizujących, chciałabym bardzo podziękować, bo widzimy naprawdę wielkie zaangażowanie i, i, i ogrom pracy, który jest wkładany w realizację tych projektów już od kilku lat. I teraz może na sam koniec um, zła informacja, jeżeli, jeżeli liczyli Państwo na jakieś jeszcze opcje finansowania, bo żadnych wniosków już nie przyjmujemy i nie ma możliwości sfinansowania podobnych projektów.
Ja może tylko się dopytam w takim razie pani Sylwii Słomiak.
Dziękuję.
U państwa było tak, że też mieliście instalacje fotowoltaiczne. Czy monitoringowi podlegają tylko te instalacje do podgrzewania ciepłej wody użytkowej, czy te...
Fotowoltaiczne również, natomiast ja się skupiłam tylko na... Działa? Fotowoltaiczne również, natomiast ja się w prezentacji skupiłam tylko na um, instalacjach dla budynków prywatnych, ponieważ fotowoltaikę mamy tylko na budynkach użyteczności publicznej. Także są to duże, duże obiekty, na przykład w Niepołomicach bodajże jest to pływalnia, na której będą zainstalowane um, panele fotowoltaiczne, również kolektory i, i też jest szansa na zielony dach, z tego co słyszałam.
No właśnie, bo, bo ten monitoring jest o tyle ważny, że my tak naprawdę nie mamy długotrwałych badań monitorowania naszych instalacji. Tutaj pojawił się raport Najwyższej Izby Kontroli, że okresy zwrotu niektórych inwestycji w efektywność energetyczną przekraczają sto lat. Pojawiają się informacje z Wielkiej Brytanii, że niektóre kolektory słoneczne no, po paru latach nie działają. To samo monitoring duński i niemiecki pokazuje, że gorsze instalacje wiatrowe przestają działać już po kilku latach, jeżeli nie dbamy o jakość i nie monitorujemy. Także to będzie bardzo ważny, duży test dla kolektorów słonecznych, bo do tej pory tak masowego testu nikt nie przeprowadził.